Zaczynamy od rolowania stopy. Może być piłeczką golfową lub inną, niedużą, ale twardą piłeczką, na przykład piłką do lacrossa. Um, tutaj mam też jakieś dziwo ze sklepu zoologicznego. Rolujemy około minuty, od minuty do trzech minut, w zależności od tego, jak duże napięcia czujecie. Starajcie się pamiętać o tym, żeby wyrolować całą powierzchnię podeszwy. Pamiętamy też, żeby się wyciągać, żeby stać prosto i nie zapominamy o wewnętrznej krawędzi stopy. Jeżeli znajdziecie jakiś bolesny punkt, można się tam na chwilkę zatrzymać i troszkę dłużej przytrzymać to jedno miejsce. I po minucie zmieniamy, druga strona. Jeżeli czujecie, że tam jest bardzo dużo napięć, to zostańcie troszeczkę dłużej z tym rolowaniem, a żeby nie tracić czasu, do nas będziemy potrzebować troszeczkę rozgrzać nadgarstki do następnego ćwiczenia, więc splatamy dłonie w koszyczek i delikatnie pracujemy tylko prawo-lewo. Luźne nadgarstki, luźne palce i cały czas rolujemy stopę. I przechodzimy do krążenia nadgarst- w nadgarstkach i zmiana kierunku. Mhm. I delikatnie naginamy dłoń do wyprostu i drugą. Mhm. I przechodzimy do kolejnej rzeczy. Będzie potrzebny roller.
Siadamy na podłodze, podkładamy roller pod okolice Achillesa, podpieramy się na rękach, podpieramy się na drugiej nodze i zaczynamy rolowanie tyłu nogi. Takimi dość krótkimi ruchami możecie poobracać nogą troszkę do rotacji wewnętrznej, zewnętrznej. I jak jeden fragment jest wyrolowany, to przechodzimy kawałeczek wyżej. Na to rolowanie też poświęćcie tyle czasu, ile potrzebujecie. Jeżeli nogi są mocno spięte, warto poświęcić troszkę więcej czasu. I przechodzimy kawałek wyżej. I dojeżdżamy aż do pośladka. Można też wyrolować sam poślad, z tym, że trochę lepsza, skuteczniejsza będzie piłka, właśnie mniej więcej takiej wielkości. I to samo druga noga. I stopniowo przesuwamy się coraz wyżej. Jeżeli nie macie za dużo czasu, to warto się skupić na jednym miejscu, które jest rzeczywiście danego dnia bardziej spięte, niż przelecieć całą nogę. I stopniowo wędrujemy w kierunku miednicy. Ok, przechodzimy dalej do mobilizacji całej tylnej taśmy. Siadamy z wyprostowanymi nogami i wędrując dłońmi w przód, Się do przodu, zaokrąglamy plecy. Dokładna instrukcja do tego ćwiczenia pojawi się gdzieś tam w rogu. I teraz tak, kolano proste, stopa wydłużona, głowa jest w dole. Zadzieramy palce stopy, zadzieramy głowę. I tak na zmianę. Około dziesięć powtórzeń. Jeżeli się da, to stopniowo schodzimy coraz niżej korpusem. I powolutku kręg po kręgu góra. Troszeczkę trudniejsza wersja. Dodajemy kostkę. Kładziemy stopę na kostce. Drugą nogę można położyć na wierzch. Sprawdzamy, czy biodra są równo. Kolano proste i to samo. Pochylamy się w przód i pracujemy w stawie skokowym i w szyi. Mniej więcej dziesięć, może być piętnaście powtórzeń. Tutaj jeszcze możecie nie czuć bardzo mocnego rozciągania. Na razie początek delikatnie. Okay. Zabieramy kostkę, kładziemy pod głowę, jeżeli chcecie. Kładziemy się na plecach. Prawa noga zostaje na podłodze, lewą uginamy i przyciągamy do klatki piersiowej. Lewa noga jest rozluźniona. Złapcie sobie dłonie w koszyczek i na kość piszczelową blisko kolana. I teraz w tym ustawieniu szukamy położenia nogi, uda, które jest troszeczkę mniej przyjemne. Spróbujcie naciągnąć udo trochę bardziej w stronę mostka albo trochę bardziej w stronę pachy i sprawdźcie, które ustawienie jest mniej przyjemne i zatrzymujemy się w tym ustawieniu. Przez chwilkę tu zostajemy i rozluźniamy górną nogę. I teraz górna noga, lewa, chce się wyrwać, a dłonie nie pozwalają, czyli noga chce się wyprostować, a ręce trzymają w miejscu. Przez osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy nogę i przytulamy mocniej do klatki piersiowej w tym ustawieniu, które na początku było troszeczkę mniej przyjemne, trochę trudniejsze.
I przechwytujemy nogę, jak najbliżej stawu skokowego Wam się uda. I jeszcze raz. Noga chce się wyprostować. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy nogę i przytulamy. I ostatni raz, albo znowu bliżej kolana, a jak się da, nogę łapiemy w zgięcie łokcia, druga dłoń na nadgarstek, noga chce się uwolnić. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy nogę i przytulamy. Pod koniec takiej serii powinno być łatwiej przytulić nogę do klatki. Jeżeli były jakieś um, odczucie takiej blokady w pachwinie, to pod koniec takiej serii, tudzież z czasem, jak będziecie wykonywać to ćwiczenie, y, takie uczucie blokady powinno ustąpić. Uginamy nogę podłogową, górną nogę łapiemy za podeszwę, może być od zewnętrznej, może być od wewnętrznej strony. Staramy się zachować mniej więcej kąt dziewięćdziesiąt stopni, mniej więcej, między łydką i udem, a piszczel chcemy zostawić w pionie. Noga, udo jest mocno skierowane do boku. I w tej pozycji, zostawiając miednicę nieruchomo, próbujemy zepchnąć kolano w stronę podłogi. Mhm. Idziemy dalej. Kolano zostaje w miejscu. Próbujemy wyprostować nogę i wracamy. Kilka razy, może być dosłownie pół centymetra, a może być więcej. Wyprostuj, ugnij, wyprostuj, ugnij. Jeżeli da się wyprostować, można zepchnąć nogę w stronę podłogi. Staramy się, żeby miednica się nie ruszyła. I odkładamy nogę, zmieniamy stronę. Lewa noga prosta na podłodze, prawa ugięta i przytulamy nogę do klatki piersiowej. Rozluźnioną nogą poruszajcie kilka razy prawo, lewo. Poszukajcie ustawienia, które jest trochę mniej przyjemne.
I jak to mamy? Dłonie w koszyczek, poprawiamy chwyt, noga chce się wyrwać przez osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy nogę i przytulamy. Przechwytujemy jak najbliżej stawu skokowego i jeszcze raz. Noga chce się wyprostować w stronę sufitu przez osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy całą nogę, okolice pachwiny i przytulamy. Jeżeli się da, łapiemy piszczel w zgięcie łokcia, druga dłoń na nadgarstek i ostatni raz. Noga chce się wyprostować tylko przez osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy nogę ostatni raz. Przytulamy jeszcze mocniej. Uginamy nogę podłogową, górną nogę łapiemy za podeszwę, udo mocno do boku, dziewięćdziesiąt stopni między łydką i udem, piszczel mniej więcej w pionie, miednica się nie rusza i spychamy kolanem w stronę podłogi. Staramy się też trzymać podeszwę równolegle do sufitu. I jeżeli się da, kilka razy spróbujcie wyprostować, ugiąć nogę. Odkładamy nogę, przekręcamy się na bok, podnosimy się do siadu i dowolnym sposobem wstajemy. Rozciągniemy sobie teraz troszeczkę łydki. Fajnie będzie, jeżeli będziecie mieli kostkę albo jakąś grubą książkę. Stajemy na kostce, mniej więcej dwie trzecie stopy. Pięta zostaje poza kostką. Stajemy na prostej nodze. Drugą nogę odkładamy sobie gdzieś, żeby nie przeszkadzała. I teraz opuszczamy piętę w stronę podłogi, a całą, całą osią kręgosłupa wychylamy się do przodu.
O, sorry, odkurzacz. Jeżeli nie działa to rozciąganie, sprawdźcie, czy przypadkiem miednica nie została z tyłu. I teraz palcami stopy tej nogi, na której stoimy, naciskamy na kostkę przez osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przestajemy naciskać. Staramy się opuścić piętę jeszcze niżej i pogłębić całe rozciąganie. Wychylić się mocniej do przodu. I jeszcze raz. Naciskamy palcami na kostkę przez osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i próbujemy się wychylić odrobinkę mocniej. I ostatni raz naciskamy palcami osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I ostatni raz pogłębiamy. I powoli wychodzimy z pozycji. Można strzepnąć nogę. I zmieniamy stronę. Druga noga. Pięta wisi poza kostką, kolano proste. Druga noga dowolnie, ale najchętniej gdzieś w powietrzu. Łapiemy jedną linię od czubka głowy po piętę i wychylamy się nią w przód. Naciskamy palcami na kostkę przez osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przestajemy naciskać, troszeczkę pogłębiamy rozciąganie. I jeszcze raz, naciskamy palcami na kostkę. To jest taki ruch, jakbyście chcieli wejść na półpalec, tylko zostajemy w miejscu. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i pogłębiamy. I ostatni raz. osiem, wciskamy palce, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przestajemy wciskać, próbujemy się jeszcze troszkę mocniej wychylić. Trzymamy ostatnich kilka sekund.
Powoli wychodzimy z pozycji, można strzepnąć nogi. Zgarniamy po drodze coś do podparcia się i coś miękkiego pod kolano. Mm. Może w tą stronę. Klękamy jedną nogą na jakiejś poduszce, drugą nogę dajemy do przodu. Zacznijcie od pozycji, w której jesteście w stanie wyprostować korpus, czyli podeprzyjcie się na czymś troszeczkę wyższym. Ustawcie miednicę równo, tak żeby kolce biodrowe były w jednej linii i na jednym poziomie. Noga przednia jest prosta, stopę starajcie się rozluźniać i teraz na okrągłych plecach pomalutku pochylamy się do nogi. I tutaj chwilkę zostajemy. Mhm. I poruszajcie nogą. Można zrobić kilka kółeczek stopą, można wyprostować, ugiąć kolano, poruszać nogą troszeczkę na zewnątrz, do środka. I cokolwiek jeszcze potrzebujecie zrobić, żeby się troszkę przyzwyczaić do tej pozycji. Mhm. Wracamy korpusem do pionu. Poprawiamy nogę, czyli prostujemy kolano. Wypinamy pośladki za siebie. Mostek pchamy do przodu, czyli przeprostowujemy plecy w taki troszeczkę karykaturalny sposób i na takich plecach pomalutku pochylamy się na nogę. Tyle, ile możecie, do pierwszego ciągnięcia. I tutaj zostajemy. Przez osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i ostatni jeden. Poluzujcie troszeczkę pozycję. I teraz odsłonię kolano, żeby było widać, co robię. Uginamy y, małe ugięcie kolana, zahaczamy się piętą w miejscu i tak jakbyście chcieli przyciągnąć piętę w stronę pośladka, ale zostaje ona w miejscu. Przez osiem, siedem, na ugiętej nodze, sześć, pięć, plecy staramy się trzymać proste, cztery, trzy, dwa, jeden. Zostają proste plecy, prostuję nogę w kolanie, chcę zejść odrobinkę niżej korpusem.
I jeszcze raz. Uginamy nogę w kolanie i przyciągamy aktywnie piętę w stronę pośladka. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Prostujemy nogę, podciągamy rzepkę i próbujemy zejść odrobinkę niżej. I ostatni raz. Uginamy nogę w kolanie i przyciągamy piętę w stronę pośladka przez osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Prostujemy nogę. Jeżeli się da, to schodzimy jeszcze niżej korpusem. Jeżeli się nie da, zostajemy tu, gdzie jesteśmy. Ok. I pomalutku rozluźniamy. Wdech, wydech i druga strona. Ustawcie miednicę równo. Mhm, doprostowujemy kolano i na okrągłych plecach zwieszamy się na nogę. Tyle, ile się da. Rozluźniajcie też szyję. Zostajemy tutaj chwilkę po to, żeby się przyzwyczaić do tej pozycji. Nie szukamy tutaj jakiegoś bardzo dużego ciągnięcia. Mhm. I poruszajcie troszkę nogą. Kółeczko stopą, można ugiąć, wyprostować kolano, poruszać nogą do rotacji wewnętrznej, zewnętrznej. I wracamy korpusem do pionu. Pośladki tył, mostek przód, kolano doprostowane, stopa luźna i wędrujemy w przód tyle, ile się da, do pierwszego ciągnięcia. I trzymamy przez osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Uginamy nogę w kolanie i przyciągamy piętę w stronę pośladka przez osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Prostujemy kolano, próbujemy zejść troszkę niżej. Tylne udo w pionie. Pilnujcie, żeby nie siadać na piętę. I jeszcze raz. Uginamy nogę w kolanie i przyciągamy piętę do pośladka przez osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, Trzy, dwa, jeden. Prostujemy nogę, na prostych plecach schodzimy odrobinkę niżej. I ostatni raz. Małe ugięcie kolana. Jeżeli sięgacie, można podłożyć sobie dłoń i chcemy ściągnąć piętą dłoń. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wyprostuj nogę. Ostatni raz pogłębiamy. Jeszcze moment trzymamy. Proste plecy. Kąt prosty między łydką i udem tylnej nogi. I pomalutku rozluźniamy. Przechodzimy do siadu po turecku. Prawa noga z przodu. Wędrujemy dłońmi w przód. Zaokrąglamy plecy i wisimy. Rozluźnijcie szyję. Szukamy tutaj rozciągania prawego pośladka. Jeżeli nie bardzo czujecie na okrągłych plecach, to spróbujcie w tej pozycji wyprostować plecy. Czyli znowu pośladki chcemy wypiąć w tył, dać miednicę do przodu pochylenia, mostek pokazać do przodu. Głowa na przedłużeniu kręgosłupa. I kręg po kręgu góra. Zmieniamy stronę, lewa noga do przodu. I wędrujemy dłońmi w przód. Inną technikę rozciągania pośladka znajdziecie w poprzednim follow along szpagatowym i link pokaże się gdzieś tam na górze. Mhm. Kręg po kręgu góra. Przejdźcie do pozycji na czworaka. Postawcie jedną stopę na macie, drugą stopę na macie, kolana mocno ugięte. I teraz Węższe stopy, tym trudniej. Spróbujcie od pozycji ze stopami na szerokość bioder. Na lekko ugiętych nogach wyrolujcie się do góry, kręg po kręgu. Mhm. I teraz na prostych nogach pośladki w tył, mostek do przodu, głowa na przedłużeniu kręgosłupa, doprostowane kolana. Schodzimy tyle, ile się da. I chwilkę zostajemy. Proste plecy, rzepki podciągnięte. I na takiej samej zasadzie wstajemy na prostych plecach, prostych nogach. I jeszcze raz. Miednica tył, mostek przód. Spróbujcie zejść troszeczkę niżej. I rozluźniamy wszystko, kręg po kręgu góra. Strzepnijcie nogi. I bardzo dziękuję.